Cześć, nazywam się Adam Jęczmiński, jestem doradcą technicznym w firmie STALMARK. W ostatnim czasie nasza oferta powiększyła się o kolejne urządzenie. Tym razem jest to belownica do belowania odpadów. Urządzenie wyposażone jest w głowicę ruchomą. Jak widzieliście wcześniej, z tak dużej ilości odpadów można zredukować ich objętość nawet siedmiokrotnie. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszą ofertą, zapraszamy na stalmark.pl. Nie zapomnijcie wejść na YouTube'a i subskrybować nasz kanał oraz prosimy o lajki na naszym fanpage'u na Facebooku.